By uczcić wasz związek, zrobiłam wybitną kolację. Tak, tak, za moich czasów psy nie wolno było się z kotami spotykać. To było nam zabronione. By szło się do więzienia, tak, tak. Więc my wszystko skręciliśmy. A dobra, nie będę klepać. Zostawiamy was samych. Pa, pa. Tak, pa, pa. Siadamy. O. Już bym zapomniał. Dla ciebie jest tu, a dla Jennifer jest tam. Siadajmy. Siadaj. O, sorki. Zagapiłam się. A powiedz, jak ci się chodziła z tą dziewczyną? Okropnie. Musiałem jej kupować iPody. O, Matko Boska. Ja na szczęście już mam iPoda, iPhone'a, iPada i wszystko to się da. Dobra, może już zjedzmy. Po kolacji. Było pyszne. No, było pyszne. To może teraz zatańczymy? Nie, ale nie mam muzyki. A tamto co to jest? No. Dobra, włącz. O, ale mnie zmęczyło. Tańczyliśmy tylko minutę. Żarcik. Może oprowadzić po domu. Na górze jest łazienka i piwnica, a po drugiej stronie jest sypialnia moja, mamy i taty. Fajnie, tylko szkoda, że nie mogę zadzwonić do mojej przyjaciółki. Dlaczego? Zmieniła numer i się przeprowadziła. Nazywa się Pet. Ta Pet? Od dawna ją kochałem. Jaka to słodka była. Ale już mam ochotę z tamtą. To fajnie. A czy to ta nie Pet? Pet Piorun? Nie. Little LT Pet. LT Pet. To ta LT Pet. No to czemu nic nie mówisz? A, sorki. A kto to? A, moja... Jakby ci to powiedzieć? Mama. Co tam? Ciocia. A tam kto? Gdzie? No tam, nie widzisz?
Tu? Tak. Muszę powiedzieć, to jest mój dawny tata, a czy mój brat, który już nie żyje. Chorobę wpadł taką wielką. O, żałuję. Ale spoko, co możemy porobić? Chodźmy na spacer. No niech będzie. Dobra, chodźmy. W parku. Uff, ja się zmęczyłem. Muszę sobie... O. A się też wywaliłam. A podziwiaj ten zachód słońca. No, jest przepiękny. Jeju, jak ja Pet LP lubię strasznie, a tamtej to trochę już nie. Tylko jak mam jej powiedzieć, że zrywam z nią? Wiem, najłatwiej po męsku. O, wywaliłaś się. Sorki. O, może tu mi będzie dobrze. Chciałem ci coś powiedzieć. Niby co takiego? Że cię bardzo lubię. Skompromitowałem się, wtedy była taka wesoła. Nie chciałam złamać jej uczuć. No wiesz, bo chciałem ci coś od dawna powiedzieć. Co takiego? Czy wyjdziesz za mnie? Nie mogę. No nie mogę. Nie wiem, co powiedzieć, ale powiem ci jedno, że